Kochani, zmierzamy do końca roku liturgicznego i tradycyjnie w tę ostatnią niedzielę słuchamy słów, które nazywamy nauczaniem apokaliptycznym Pana Jezusa. W tym roku czytamy trzy przypowieści. Tydzień temu o 10 druhnach, tych 5 mądrych i 5 głupich. Dzisiejsza Ewangelia to historia o gospodarzu, który powierza swoją własność sługom. I za tydzień usłyszymy w niedzielę Chrystusa Króla, tą znaną nam przypowieść o sądzie ostatecznym. Z pewnością te trzy przypowieści trzeba czytać razem, bo one nam pokazują pewną wizję życia człowieka. Apokaliptyka to nie jest nauka o tym, co będzie kiedyś w przyszłości, ale przede wszystkim jest to ukierunkowanie, formatowanie naszego życia tu i teraz. Życia, które jest darem od Boga, życia, gdzie mamy być czujni i z Bożą łaską współpracować w pomnażaniu Bożych darów, w służbie potrzebującym. Jest mowa o talentach w dzisiejszej przypowieści Mateusza. Dobrze wiemy, że to słowo talent pochodzi z ekonomii, używając naszego języka. Już w różnych krajach używano taką właśnie miarę złota, jaką był talent. Za czasów Pana Jezusa było to około 27 kilo złota. Zabrałem się więc za liczenie, chyba nie jestem najlepszy z finansów, bo cóż ubogi zakonnik, który dostaje 300 zł miesięcznego kieszonkowego, może wiedzieć o złocie, o kursach złotego, ale tak sobie poszperałem i wyszło mi, że słudzy dostali po pierwszy 30, drugi 12, ostatni 6 milionów złotych, licząc tak po naszych kursach w naszej walucie. A więc strasznie dużo pieniędzy. Chyba nie mieliśmy tyle, nie widzieliśmy naraz takich sum. Widzimy tą hojność gospodarza, to zaufanie, jakim obdarza swoje sługi. Każdy otrzymuje według swoich zdolności.
Oni nie mają się porównywać między sobą, ale otrzymują różnorakie dary w zależności od swojego stanu, od swoich możliwości. Widzimy, że trzej zabierają się od razu do pracy. Dwóch pomnaża to bogactwo, które otrzymali. Trzeci też zabiera się do pracy, kopie dołek, by te pieniądze ukryć. Ten trzeci to sługa zły i gnuśny, leniwy, używając słów Ewangelii z zeszłego tygodnia, to głupi sługa, który nie wypełnia swojej misji, swojego zadania. I Pan wraca. Następuje rozliczenie. Jest pochwała dwóch sług, pierwszego i drugiego. Jednakowa pochwała, też nie robi właściciel różnicy między nimi, szanuje ich zdolności, ich zaangażowanie, ich pracę. Trzeci natomiast oskarża Pana o to, że jest zbyt wymagający, że jest surowy, twardy. I tymi słowami sam się pogrąża. Odbierzcie mu ten talent i dajcie temu, który ma teraz 10 talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, także nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma, mówi gospodarz do swoich sług. To nie jest ostrzeżenie, to nie jest jakaś przestroga, ale zaproszenie do współpracy z miłością. Każdemu bowiem, kto otrzymał miłość, będzie ta miłość mu pomnażana i nadmiar będzie posiadał. Kto natomiast odrzuca miłość, ten straci wszystko, straci swoje życie. Jesteśmy zaproszeni dziś do współpracy z miłością. Jesteśmy zaproszeni do współpracy w pomnażaniu dobra, do odkrywaniu tego, co Bóg przygotował dla każdego z nas. Dlatego jest ta przypowieść pełna nadziei. Wszyscy jesteśmy obdarzeni. Wszyscy. Różnorodnie oczywiście. Każdy otrzymał inne dary, inne talenty, zdolności, inne możliwości w życiu. Ale tak jak tu jesteśmy, każdy z nas został umiłowany przez Boga. Święty Paweł w liście do Koryntian pyta, cóż masz, czego byś nie otrzymał? Dzisiaj często jest nam trudno zrozumieć, że życie jest darem od Boga. Dzisiaj współczesny człowiek zaczyna być zuchwały i mówi, wszystko co mam, to jest moje.
To jest moja wartość. Nikomu za nic nie muszę być wdzięczny. Popatrzmy, nic nie mamy tu swojego. Jak mówi Hiob, nagi wyszedłem z łona mej matki i nagi powrócę, nic nie mam swojego. Całe moje życie, wszystko co posiadam, jest darem od Boga, od innych ludzi. Mogę tylko ten dar pomnażać, rozwijać, dzielić się. Dziś notabene w Kościele Powszechnym obchodzimy dzień troski o ludzi biednych i ubogich. Jak bardzo ta przypowieść wpisuje się właśnie to myślenie Kościoła, chrześcijańskie myślenie, że bogactwo pomnaża się przez dzielenie, szczególnie z ubogimi i potrzebującymi. Druga myśl tej przypowieści, która też jest nam trudno zrozumieć może na co dzień, że nikt z nas nie wybiera sobie życia. Nikt z nas nie wybiera tego, co otrzymuje od Boga. Bóg swojej miłości wyposaża nas najlepiej, jak jest to możliwe. A więc jestem tylko stworzeniem, a może inaczej, jestem aż stworzeniem Boga, umiłowanym przez Boga. I to nie jest jakieś to, że ja nie wybieram darów, to nie jest supermarket, gdzie mogę sobie z półki brać dowolny produkt. Zostaję przez Boga wyposażony w miłości. I to jest coś pięknego. To jest coś, co otwiera nam przygodę życia. I wreszcie trzecia myśl, mam wybór. Dzisiaj tak wiele słyszymy na temat wyboru, wolności. Mam wybór. Mogę życie pomnażać, mogę życiem się dzielić, ale mogę też zmarnować życie. Mogę rzeczywiście być gnuśny, mogę być zły, mogę żyć pretensjami do Boga i do innych, do rodziców, że nie zostawili mi spadku i muszę wstawać codziennie do pracy. Do Boga, który nam się wydaje, że zawsze ci sąsiedzi i znajomi mają łatwiej, lepiej, przyjemniej, a ja mam taką, a nie inną sytuację życiową, zdrowotną. Wydaje nam się, że jesteśmy strasznie ograniczeni i oskarżamy Boga i innych o to, że tyle nieszczęść nas spotyka, a inni z taką łatwością żyją i ciągle się bawią, a ja ciągle jestem przygnębiony, z sercem zamkniętym. Mam wybór.
Albo zacznę rzeczywiście dawać i dzielić się z innymi, albo będę żył w zgorzknieniu, w zamkniętym sercu, z pretensjami. Jest ten wybór. Dzisiaj wielka zachęta, by rzeczywiście to dobro, to piękno, ten Boży dar, który otrzymaliśmy, zacząć z nim pracować, rozwijać i pomnażać. Pierwsze czytanie z Księgi Przysłów jest jakąś ilustracją do tej przypowieści. Ostatnie 22 wersety 31 rozdziału Księgi Przysłów to poemat o kobiecie, o mądrej kobiecie. Akrotych, tak się nazywa technicznie ten poemat, bo każdy werset zaczyna się kolejną literą hebrajskiego alfabetu. I mówi o kobiecie, która jest mądra. Kobieta zawsze jest mądra, ale także jest mądra przez to, że odkrywa piękno swojego życia. Odkrywa Boże dary, z nimi mądrze współpracuje, pomnaża, jest twórcza, a przez to obdarzona miłością, dobrocią bliskich osób, przede wszystkim swojego męża. Zachwyt nad mądrą kobietą pokazuje nam, jak być właśnie sługą dobrym i wiernym, by rzeczywiście wypełnić nasze powołanie i naszą misję. I wreszcie święty Paweł z pierwszego listu do Tesaloniczan mówi, że nie możemy spać, mamy czuwać i być trzeźwi. To jest znowu innymi słowy ta postawa zaangażowanego sługi. Jesteśmy po prostu sługami, sługami Boga, sługami naszych sióstr i braci. Panem jest Bóg, nasz Ojciec, Stwórca, ten, który nieustannie o nas się troszczy i nasze życie podtrzymuje. Zadajmy sobie dzisiaj to pytanie u końca roku liturgicznego, który jest jakimś zwieńczeniem tej drogi z Ewangelią Mateusza, która nam towarzyszyła od pierwszych niedziel zwykłych. Jak patrzę na moje życie? Wielu z nas robi już różne podsumowania. Czy patrzę z wdzięcznością? Czy szukam dobra? Czy cieszę się? Czy umiem nawet z małych rzeczy, z małych sukcesów Budować moją codzienność pewną wdzięczności, radości, pokoju? Czy może właśnie żyję pretensjami, rozgoryczeniem, jakimś bólem, z którym sobie już nie radzę? Jak patrzę na otaczający mnie świat, jak patrzę na Kościół, na wspólnotę parafialną, można żyć właśnie z wdzięcznością za duchowe doświadczenie, szukać dobra, a nie zła, a można zupełnie inaczej zaszyć się właśnie w jakimś negatywnym myśleniu i złości. 75 lat temu wracam do tego, bo kustosz naszego sanktuarium nas zachęca, by o tej rocznicy przypominać. 75 lat w tym miejscu to czas intensywnej modlitwy pokoleń. To czas intensywnej formacji duchowej, która tu się wydarzyła i wydarza. To czas odkrywania wielkich duchowych darów tej świątyni. Dzisiaj nazywamy ten nasz Kościół sanktuarium, gdy odprawiono 1 listopada 1945 roku tutaj pierwszą mszę świętą. Nikt nie myślał, że będzie to sanktuarium. Sanktuarium to z jednej strony zwieńczenie i podsumowanie tego duchowego dorobku tego miejsca. Naszych rodzin, naszych przyjaciół, pokoleń, którzy tutaj doświadczali miłości Pana Boga i tą miłością się dzielili, jak poprzez ten, byśmy powiedzieli, zwykły parafialny oddział na przykład Caritasu. Ilu ludzi tutaj doświadczyło wsparcia, dobra, bo duchowa formacja musi się przekładać właśnie na tę wrażliwość, na tych ostatnich, biednych i potrzebujących. Jak zapewnia nas Pan Jezus, nigdy ich nam nie zabraknie. Chcemy docenić ten dar, ten talent duchowy, jaki jest związany z tym miejscem. Chcemy wdzięczni być Bogu za to, że rzeczywiście przeprowadził nas także przez to duchowe doświadczenie. Wielu, którzy przychodzą tutaj z różnych racji, czy ślubów, czy pogrzebów, czy pierwszych komunii swoich znajomych, czy wnuków, kuzynów, często mówi: tutaj się wiele wydarzyło także w moim życiu.
Chodzę teraz do innej parafii, innego kościoła, ale to nie to samo, bo tu może nie ma splendoru, bo zamysł tego kościoła jest właśnie, że prostota wiary ma się wypełnić tutaj. Ale jest, nie ma splendoru, ale jest duchowe, głębokie doświadczenie, ważne, które dla wielu stało się fundamentem do tego, by odkryć piękno swojego życia i by to życie pomnażać i tą nadzieją dzielić się z innymi. Niech ta dzisiejsza przypowieść, te słowa Ewangelii będą dla nas źródłem nadziei, pokoju serca i wielkiej wdzięczności wobec Boga i ludzi. Amen.